Panie, czy ty masz telefon tutaj?
Mam, no.
Dobra, bo ja ci zrobię zdjęcie, jak ty jedziesz w ogóle, czy...
Ja się ten, wyciągnę się do góry, jak wyjdziesz do góry, to się to wypniesz, dobra?
Szymuś, gdzie ty idziesz?
Mhm.
Czyli odkręcisz sobie tutaj tego, on jest
Gdzie idziesz? Nie idziesz na zajączka?
Mhm, mhm, mhm.
zakręcony lekko, odkręcasz i wypinasz.
Mhm.
Tego wypniesz w ten sposób, że tu masz jakby pokazane, czyli musisz nacisnąć, przekręcić, nie?
Daj mi telefon, to ja cię nagram.
Czyli naciskasz, przekręcasz i otwierasz.
Dobra.
Wiesz co, naciskasz, przekręcasz i otwierasz.
Dobrze. Dobra.
O.
Jak widzisz tam na górze, tak? Bo ja tam wyjdę do ciebie.
Dobra.
Też ci po...
A to potem się będzie wspinał?
Tak, tu się łatwiej zakręci. No, odsiedzone są, ale to nie idzie.
I do którego miejsca mam? Miejsca między uszami?
No możesz do samej góry. Tu sobie możesz tak robić ręką, żeby ci było dobrze.
Nie wiem,
A chcesz takie? Może dam ci te, bo ja mam takie z palcami właśnie.
ale ty masz odkryjowono, wiesz?
No.
Masz? Gotowy?
No nie za mocno, ale nie mam wyjścia. A ty gdzie masz rękawiczki? Ona nie potrzebuje wcale.
Ale ty będziesz pierwsza? To dawaj, to. Czy do góry, czy będziesz coś? Co wolisz? Jeśli chcesz pierwsza? To czekaj, to pierwsza.
O właśnie, tam pokażę na miejsce.
Aha, bo to jest wypinanie tego.
No.
Jak to się nazywa? Karabinek? Czy... Tak, to są karabiny, tak? Będzie super. Dobra, pokażesz nam.
No, Ania, tak.
Aha, i ty ją tutaj asekurujesz na tej linie. Aha, super.
No to. I spójrz tam na dół,
A tutaj jest kamera, to ona będzie nagrywać?
Nagrywa już, no.
A, okej, dobra, to ja nie potrzebuję.
Nagrywa, no.
Ja myślałam, że tutaj...
A możesz, a dlaczego? Nagraj też, no.
No dobra,
To jest inna perspektywa zawsze, no nie?
No.
no tak.
Tam jest inna, tu jest inna. Są inne emocje.
Okej, dobra.
Ania, spójrz nam na dół.
Inne emocje. Super.
Dostaniesz?
Ale ten widok tu jest mega.
Mam już.
Dawaj. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz.
Aha, ty teraz tą linkę.
O,
Dobra.
Dobra.
Teraz tak. Wypinaj go. Na dół, na bok, na dół, na dół, na bok, hop. No, teraz.
Mhm.
Dobra.
Dobra.
Drugi.
Jeszcze jest gotowa, tata.
Tak? No to... No i patrz jak jest założymy karabinek i założymy to. No i ruszę ręka.
Oj, pa.
Pa, pa!
Ona wystaje.
Pa, pa!
Pa!
Wow!
O, śnieg zatrzymuję, patrz.
Ale jedzie.
O.
Ale jedzie.
No ale jedzie pomału, bo śnieg zatrzymuje.
Ona nam przetrze szlak, bo...
Przetrze szlak, no.
No, bo... Tak się na...
Oj, co nie dojechała?
Dobra, ja za chwilę wezmę.
Dobra.
Tylko ciebie wyciągnę z góry.
Dobra.
Brawo! Super!
Nie zatrzymał.
Akcja zając.
No, dajesz, dajesz.
Ojej, wiesz co, bez tych rękawiczek chyba.
No to jest trudno.
Chcesz spróbować tych szmacianych?
Tu bez, może to założymy.
Czy bez w ogóle? Dobra. Bo to jednak 5 palców to się...
No jest oblodzone, no trudno są jakieś niedoskonałości przez śnieg, nie?
Wyzwania. Wyzwania mamy.
No właśnie nie ma się czego tutaj.
Ale takie są uchwyty właśnie. Ale takie są. Skałki są, jak się wspinasz po skałkach, to one nie są takie równe. Takie, wiesz, ładne, wyżłobione.
No. Dobra. Świetnie ci idzie. Pierwsze piętro zaliczone.
Nie, ja chyba nie dam rady.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Próbuj, dasz radę. Tam masz na każdym. Super.
Ojejku. O!
Nie, no nie bój się, dawaj, dawaj!
Ojejku.
Świetnie ci idzie, kochanie.
No widzisz, ci co się wspinają po skałkach, to mają ciężko, nie?
No i to trzeba powoli, nie? Bo to trzeba przemyśleć każdy ruch. No świetnie. No.
Oj.
Stoisz.
No, dawaj, dawaj do góry.
No brawo, kochanie. Dotarłeś już.
<laughs>
Mhm. No tam oblodzone trochę jest, jest ślisko, ale świetnie ci idzie.
Ojejku.
Dawaj, dawaj.
Nie ma się o co chwycić.
Jest, jest.
<laughs> Ale walka.
Wspaniale!
Oj.
Jesteś u góry i opowiedz teraz, jak tam z góry widać to.
Oj.
Teraz się wypnij i zapnij się o linę, tylko tą taką... Nie, to się nie wypinaj. Tak się wypnij. I o tą linę, co tam z tyłu za tobą jest.
Aha.
Może o...
Ja ci pomogę.
Tą?
Czekaj,
Tą linę? Oj, szybko wyszła.
No, zejdź niżej.
Piecowo i... No, i palec tutaj, tak?
Jeszcze niżej kucnij, tak jak ci pokazałem.
Dobrze trzymam?
Tak.
Tak?
Kucnij sobie.
No. Jejku. No.
Kucnij, kucnąłeś?
No.
Czekaj, sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się, no. No i pomału startuj.
Już mam jechać? Jejku.
Dwa wdechy na klatę i jedziesz. No! Arek, już, daj! No!
Ojejku.
Brawo! Wspaniale!
Tam na ten stolik sobie wyjdź. <laughs> No i co?
Ale to był strach, trzeba skoczyć, na pierwszy krok.
Tak? Naprawdę?
O!
Naprawdę zaraz się przekonasz.
O!
Ja, wiesz co, Arek nie ma lęku wysokości. I jak się czujesz?
O! <laughs> Ale piekało.
No i co?
Mi skacze.
Są emocje, nie?
No! Jejku. Dzięki. No.
I to jeszcze raz.
Nie, nie.
Nie, no musisz, no musisz. Tak, quick, rzadko się serio. Musisz jeszcze raz trzymać to sobie.
Jak? Mówisz, że serce ci
Jak to jeszcze raz?
Zejść po drabinie tam, wiesz?
bije?
Tak zejść po drabinie. Tu jest uważaj, tak zejść na dół.
No.
Tam iść po drabince, dobra? Bo tu, żeby się nie ślizgnąć, tu jest.
Jejku.
Tak?
Jejku.
Ale jak się czujesz, bo pokonałeś to? Czujesz to zadowolenie z siebie?
Serduszko.
Czujesz to zadowolenie z siebie?
Tak serce bije.
Zrobiłeś to, brawo, gratuluję!
Tak mi serce bije. Tak mi serce bije.
Jestem z ciebie dumna, no tak, poka.
Jejku.
No i jak?
O, rzeczywiście, no!
O. Oj.
Chodź jeszcze raz.
A mogę już teraz po drabinie wejść?
Możesz po drabinie, no będzie szybciej.
Tak? Dobra.
Uwaga, idę po ciebie! Chodź!
Chodź.
A wiecie.
Szymuś, a ty będziesz też zjeżdżał na zajączku?
Będzie zjeżdżał, będzie.
Tak.
Będzie zjeżdżał.
Teraz jedzie Hania.
O, teraz Hania jedzie.
Ja nie.
Dobrze, to niech jedzie.
Ubieraj się tą wilka.
A tu ktoś się buduje, tak? Sąsiedzi tutaj obok? Czy to już jest...
No, budują się.
Budują się. Mhm.
Co się stało? Co się stało? Palec nie wyszedł? Dobra.
Co robisz, tata?
Wyszedł?
Tata ma już jeżdżę?
Tak, tak, możesz.
Okej, no tak.
Jupi! Brawo! No wspaniale, Hania! Brawo!
Pa, Szymuś.
Pa, pa!
Szymuś jedzie!
Juhu! <laughs> Ale masz odwagę, dzieci.
Łapaj Szymka, Hania, łapaj go!
Aha. I mówisz, że... Ale teraz już lepiej?
No ten pierwszy krok, wiesz, to jest naprawdę, wiesz, się tu odważyć, po prostu stanąć i przechylić się do przodu, nie?
Aha.
No. To jeszcze stać między tymi uszami, to jest jeszcze takie, jest jeszcze fajnie, nie?
Mhm.
Ale tu jak się wychylasz za królika, królika zająca,
No i popatrz, i ty nie masz lęku wysokości, nie?
no a ty masz, tak? No tak, rzeczywiście <laughs> masz. Pamiętam na tym kole.
Nie mam!
Nie, nie masz już serduszko, już przełamałaś to.
Nie. Kiedy?
Co?
Kiedy?
<laughs>
Jak jechałam na tej zjeżdżalni, to tam było tak, ja tego nie zapomnę.
No. No. A, w Australii. No widzisz? No, przełamałaś.
No tylko ja byłam zapięta, wiesz, tutaj, a tutaj jestem tylko, wiesz, że to jest już coś innego.
No. Tutaj też jesteś lepiej.
Ale piękne widoki, co, Areczku?
Co?
Piękne widoki.
Piękne widoki, no.
Zrobiłeś zająca. <laughs> Zaliczył zająca. Jery.
No.
Ale atrakcje. Dzisiaj tyle atrakcji. Kąpiel w śniegu, na boso.
No jak?
Ten drugi raz mówi, że lepiej, prawda?
To dawaj jeszcze raz.
Nie.
Serio, bo to trzeba, wiesz, trzeba się tak, no, ubić to wszystko.
Jeszcze raz?
No. Dawaj, jak tylko czujesz, że ci się to widzi, no to już dawaj jeszcze raz.
Widzi ci się?
Fajne, nie?
<laughs> Widzi ci się.
Ale są emocje, nie?
Ojej. No jejku.
Brawo!
Co?
To są emocje, tak. To co, jeszcze raz?
Adrenalina.
Dobra.
A ty się tak nie śmiej, bo ty za chwilę wchodzisz. <laughs> Załóż rękawice,
O ja I poleciał.
Pięknie.
Brawo! Wszystkie krzaki oczyścił po drodze.
Haha!
Co ja mam teraz? Ja mam teraz... No, a co mam z tym zrobić?
On, ten środek się taki brzegu dajesz na dół, przekręcasz i on automatycznie sam się zamyka, nie?
Mhm.
Już zamknięty.
I on już jest zamknięty, aha.
Tak, no to już zamknięty, nie?
Czekaj. Aha.
Opuszczenie jest zamknięte.
Dobra.
To trzeba zrobić tak, że musisz go otworzyć, odkręcić, otworzyć, czyli tu i zakręcamy.
Aha. Okej.
I ja tu jest góry.
Ja nigdy tego nie robiłam, więc...
I teraz otworzyłem i to sobie po prostu
Areczko, ty to kiedyś robiłeś?
No, ja robiłem, ale i tak jest ciężko, nie? Super. No lepiej ci idzie niż mi.
Cicho. Ja nie wiem teraz... Dziewczyny. Gdzie mam się chycić teraz?
niebieski masz po prawej.
On jest cały oblodzony, wiesz?
Życie. <laughs>
Super, skarbie.
Czekaj. Ja potrzebuję tu jakąś dziurę.
No ja też się tak patrzyłem tutaj, że...
Czarny po prawej jest taki, albo tam na ten żółty musisz się chycić na górze, ale musisz jeszcze się podskoczyć też. Wiesz co, z kolana sobie zrób na ten, żebyś stanęła całą stopą.
No.
Z kolana sobie przełóż nogę na stopę.
To jest najtrudniejsze, wiesz?
Będziesz mogła się troszeczkę podnieść do góry teraz, no. I do żółtego, do żółtego.
O, super.
No, podnieś się do góry.
Nawet jak się opuścisz, to Jurek się podciągnie, wiesz? Także się nie przejmuj, serduszko.
Nie.
No, no, dawaj, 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 żółty, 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 żółty. Do góry musisz się podnieść.
Czekaj.
Super. Fajnie. Świetnie. Świetnie ci.
Daj obie nogi teraz już na ten, jak z kolana weź na obie nogi. Na obie stopy sobie przełóż. O tak.
O, i sobie stań na nogach, no. Teraz. O, super, super, super. Świetnie, już jesteś wyżej. Widzisz? Jeszcze tylko troszkę.
Tak ci dobrze idzie, to może na ten, na czubek ucha byś wyszła.
Świetnie, serce. No świetnie, jesteś prawie między oczami jego. Już.
Na ten pomarańczowy po prawej jest niżej troszeczkę, a wyżej niż ten czarny. Pomarańczowy masz troszkę wyżej. O, ten tutaj, no.
Odetchnij sobie troszkę, no.
I teraz. I teraz lewa noga na czerwony z lewej.
O, jeszcze troszkę, jeszcze. O, tutaj, tu.
O tutaj, o, już jesteś w domu.
I teraz przełóż prawą nogę na niebieski. O, właśnie tu. Super. Jesteś już w domku. No i teraz się przechyl między uszy i się tam wciągnij.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze musisz ten, jeszcze do góry się podciągnąć.
No i tam się musisz, już się wciągnij tam, wiesz? Już jesteś tam. Odetchnij sobie, serce. Odetchnij sobie. I się po prostu tam ten, o, już jesteś tam, pod lewym kolanem masz pomarańczowy ten, stopień, wiesz? Spróbuj się tam.
Nie dam rady.
Dasz radę, dasz, no, dawaj.
Odetchnij się.
Nie dam rady.
Odetchnij.
Dasz rady.
Dasz radę. Odetchnij sobie chwilkę. Chwyć oddech, serce.
Puść się całkiem. Puść się całkiem. Puść się całkiem, no. Całkiem się puść. Usiądź na tym. Usiądź na szelkach.
O, jesteś, jesteś, jesteś. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze. Tak, tak. Jest! Serce. Brawo!
Ech. Nie.
Brawo, serce.
Ech.
No teraz musisz się przepiąć na tą linkę, nie?
Nie, ja muszę teraz odpocząć.
Teraz odpocznij. <laughs>
Widzisz, że nie było już takie wcale.
Jejku, wiecie co, jakie to jest normalnie?
No! Później już po drabinie może.
Mi całe ręce zamarzły.
<laughs> Później już po drabinie może. A bardziej, a Jurek chodzi bez tego, bez zabezpieczenia.
Ech. Ech. Moje serce już bije.
No.
I nie chcesz, ja mam w ogóle całe skostniałe ręce.
A masz tam rękawiczki?
Mam, ale takie z materiału i one już...
Aha. Chcesz te moje? Chcesz, to dam ci te moje, tak?
To się tak.
Ja chyba... Ja nie wiem, co się dzieje.
Serduszko, wiesz co, ja ci dam te... Serduszko, ja ci dam te rękawiczki, dobrze?
Ja się cały czas zastanawiam, patrzcie. No. I co mam z tym zrobić?
Kochanie,
I mnie te palce nie odetną się?
Nie. Kieruj nimi, dobra? One są na dole pod tym karabinkiem, pod tym czarnym są, tak?
No ja nic nie zmieniałam.
Tak. Okej, jest dobrze, nic się nie stanie.
Odwagi.
Ewentualnie to jest tylko jakieś 5 sekund i będzie można je zluzować. <laughs>
Ten pierwszy krok jest najtrudniejszy, ale dasz radę. Nie, musi tak się przechylić. Tak.
Nie jest wysoko.
Przechyl się, po prostu się przechyl do przodu i cię wyniesie.
Nie zamykamy oczu, nie zamykamy.
Dałam radę.
O, widzisz.
Ej! Czemu ja się wracam?
No bo to tak działa, no. Pozwolę sobie złapać się za nogę.
Dobra. Normalnie jestem cała jak wata, naprawdę. Ale ja to zrobiłam, słuchajcie. Jestem z siebie zadowolona.
Bo tu jeszcze mamy huśtawkę, jakbyście chcieli, tylko trzeba też założyć szelki. Chcesz huśtawkę?
Jaka huśtawka?
Tam mamy huśtawkę.
Nie, na razie nic nie chcę, na razie potrzebuję się.
Tak? To następnym razem, dobra.
No, następny raz.
Ja muszę dojść do siebie, ja to zrobiłam. Ja się cała trzęsę normalnie.
Na dziś?
Się cała trzęsę. Serduszko.
Moje słodko, brawo.
Serduszko.
O, super.
Serduszko. Czujesz, jak mi serce bije. To są. O.
A brawo.
Nie. A masz! A masz!
Tutaj usiąść?
Będziemy jak bajki.
Tu usiąść, tak? Tak? Podoba ci się tutaj, tak? Okej.
Skakują na sanki.
I jedziemy dalej na sankach, tak?
I z powrotem na saneczki.